Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w dzisiejszym materiale. Pierwszy odcinek z paczek od widzów. No i mamy tutaj paczuszkę od Ryana, tego od Lego Movie. Oczywiście pozdrawiam go serdecznie i zapraszam Was do oglądania. Zapomniałem wspomnieć, że jestem Lego Świat Kamila, chociaż każdy pewnie to już wie. No tak więc co, otwieramy sobie paczuszkę, nie jest może zbyt duża, ale jest na pewno ciężka. Bardzo się cieszę, bo jest to moja pierwsza paczka od widzów. Tylko nie wiem, a tutaj, dobra. Potrzebuję jeszcze tylko sobie nożyczki. No i na spokojnie to jakoś otworzę. Nie chcę niczego uszkodzić. Na sam początek otwierania. No. Okej. Chyba się dobrałem. Jest folia bąbelkowa. No widzę tutaj, że mamy dosyć dużo rzeczy. Wow. Dobra, to będziemy się patyczkować. Najwyżej zrobimy coś takiego. Pierwsza sprawa. Uhu. Jej, karma dla psiaka. Jakiś ActiPet. Bardzo Ci dziękuję. Oczywiście polecam Wam przysyłać mi paczuszki, ponieważ no też będę dawał te wszystkie karmy do schroniska. Właśnie o to mi w tym chodzi. No i mamy jeszcze karmę dla kociaka Kitty. Bardzo Ci dziękuję, naprawdę, jesteś super. No i mamy karty. Karty, karty. Może będzie jakaś, której nie mam. Otwórzmy to jakoś zgrabnie. Hmm, dobra. Potrzebuję znowu moich nożyczek. Tylko nie wiem, gdzie to jakoś uciąć. Dobra, utnę to i to zaraz do Was wracam. Dobra, otworzyłem te karty. Przeglądnijmy je sobie. Super Garmadon. Jest to chyba pierwsza seria kart Lego Ninjago, więc bardzo fajnie. Swobodny lot. Zamaskowany Zane. Tak, to jest chyba z pierwszej części. Action Kai. Super Cole. Helikopter odrzutowy. Wow, ale stara karta. Wright, Mistrz Łańcucha. Dobry pomysł. Plan B. Sai, Róg Śmierci. Ujacie. Broń Wu. Erezoraj, Wężowy Wojownik. Powietrzny Pawian. Super Crux. Super Drużyna Vermiliona. Generał Kozu oraz jedna karta Puzzle. Bardzo Ci dziękuję za te karty. O ile mi wiadomo, nie miałem większości. Tak więc teraz przejdziemy sobie do ostatniej rzeczy w paczce, czyli monstrualnie zapakowanego jakiegoś prezenciku. Również spróbuję to otworzyć. <laughs> Nie, dajcie mi chwilę, zaraz do Was wracam. Dobra, jakoś się do tego dobrałem. No i mamy tutaj naprawdę ciekawe części. To bodajże jest z Lego Chima bądź z serii arktycznej.
No, bardzo fajny torsik, chyba od Harley Quinn. Włoski kola. Miałem je, ale zawsze nie za dużo. Mamy również taki elemencik, no i garść innych, takich jak pistolet, pewnie z, customu, z customów. Mam również bicz, co się na pewno przyda. Również pistolecik do Star Warsów oraz jakaś piła. Bardzo Ci dziękuję. Otworzymy sobie jeszcze to z minifigurkami. Naprawdę bardzo się cieszę z tej paczuszki. Oczywiście polecam Twój kanał. <clears throat> Ryan ten od Lego Movie. Naprawdę warto przyjść i zobaczyć jego filmy, bo są naprawdę ciekawe i myślę, że wiele z Was by się... O, jacie, jak to jest zapakowane! Je, ile on to pakował! Jeżeli chcesz, napisz mi w komentarzu, ile ty to pakowałeś. Naprawdę szacuneczek. No i mamy trzy takie woreczki znowu. Boże święty. Ach. O, jacie, jacie. Dobra, tu jest jakieś wcięcie. Spróbuję to jakoś otworzyć. Kurde bele. Otwierać to jeszcze jakoś, ale pakować takie coś to naprawdę sztuka. Dobra, poczekajcie, ja muszę sobie to wszystko otworzyć na spokojnie i zaraz do Was wracam. Dobra, udało mi się otworzyć pierwszą minifigurkę, a jest to taki oto wojowniczek. Custom jakiś bardzo fajny, nóżki z serii arktycznej. Torsik oczywiście z Minecrafta. Tutaj dostaliśmy również, czego nie zauważyłem, taką broń z Minecrafta. Mamy również dwa miecze, wyposażone również w shurikeny. Jedna rączka jest taka, druga taka i naprawdę szacunek za tą główkę z Lego Chima od króla Lagravisa, jeżeli dobrze pamiętam. No i dobra, spróbujmy już na waszych oczach otworzyć te dwie pozostałe minifigureczki. O jać. Jeżeli mi się uda to zrobić na waszych oczach. Okej. Udało się. Jej! O, widzę już jakiś torsik od Rabusia. Pewnie będzie to kolejny custom. Bardzo fajnie. Może nawet któreś minifigurki użyję do trzeciej serii minifigurek Lego Świat Kamila Gaming. Jeżeli się jeżeli wyrażasz na to zgodę, żebym takie figurki użył, to mi napisz w komentarzu. Chętnie bym ich użył, naprawdę. Są dosyć ciekawe. No i oczywiście zabawne i właśnie o to w tym chodzi. Dobra. Ja już to otwieram jeszcze powoli. Mm. Chłopie, ile żeś ty to pakował.
A. O, widzę, widzę chyba główkę od zombiaka z Minecrafta. Albo od Creepera. Creeper, no. Dobra, Creeper, jeszcze fajniej. Juhu! Creeper! Miałem Creepera, ale Creeperów nigdy nie za dużo. Znaczy, oczywiście chodzi mi o główkę, nie? Jest! Dobrałem się nareszcie. No i mam tutaj rabusia Creepera, jak widzicie. Bardzo fajna główka, posiadam ją już, ale trudno. A to siku jakimś cudem jeszcze nie mam. Pewnie to jest torsik z tych złodziejaszków podwodnych. No i ostatnia, trzecia minifigureczka. Mam nadzieję, że uda się to jakoś zgrabnie otworzyć. No i jest o wiele szybciej. Tak, jest! Udało się. Dobra. Ja. Wychodź z tej folijki, gościu. Nie chcesz się pokazać? O, chyba widzę jakiś wężowy torsik, ale na pewno jest czerwony. Hmm. O, dobra. Kształt to jest taki jakiś trójkątny. Widzę takie stare włoski chyba. Nie, z hełm jakiegoś śnieżnego trupera ze staroci. Przepraszam was za kamerkę, <laughs> ale naprawdę trudno się to otwiera. Gościu, ile to pakowałeś? Się trudno otwiera, to jeszcze trudniej pewnie się to pakowało. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, stary. <laughs> Gdzieś mi zajęcie zrobił. Boże święty. Proszę, napisz mi w komentarzu, ile ty to pakowałeś. Wiem, że proszę o to drugi raz, ale naprawdę mnie to interesuje. O! Twaryczka z Lego. Z Lego tutaj widzę Ninjago. No i udało mi się do niego dobrać. Dobra. Mam już nóżki do Harley Quinn, z tego co widzę. Hełm śnieżnego troopera. Mamy również torsik pingwina z Batmana. Mamy jakiś mały łogieniek oraz coś do wyciskania. No tak więc podsumujmy sobie, co dostaliśmy od Ryana. Mamy karmę dla kotów, karmę dla psów, trzy mega fajne customy minifigurek. Napisz mi, czy mogę ich użyć do mojej serii figurek Lego. No i mamy również tutaj bardzo dużo fajnych kart oraz dostaliśmy też bardzo duży zapas papieru i innych folii, no więc też trzeba to zaprezentować. No i co, ja Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Najbardziej oczywiście dziękuję Ryanowi za przesłanie tak cudownej i dużej paczki, do której naprawdę moje nożyczki musiały się wysilić i chyba mi się nawet zepsuły. Tak więc ja Wam dziękuję jeszcze raz. Ryan, napisz mi mm, w komentarzach, czy Czy odcinek Ci się podobał? Ode mnie Twoja paczka, oceniam ją na dziesięć na dziesięć. Naprawdę super. I karma, i karty, i klocki. Czego chcieć więcej. Tak więc do zobaczenia w przyszłych odcineczkach. Jeżeli chcecie mi wysłać paczuszkę, to w, w opisie dam Wam mój adres. Jest on również w odcinku informacyjnym z pieskiem. Tak więc jeszcze raz Wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!